Witam was, ziomeczki, o ile się nie mylę, to w trzecim odcinku z grą City Island. Tak właśnie. Trochę się tu pozmieniało, bo tu musiałem powstawiać nowe budynki i te inne rzeczy. Ten odcinek będzie trwał 15 minut, to teraz wam mówię. Albo 14. Już tu postawiłem tak. Postawiłem stację, postawiłem nowy market i postawiłem dwa domki, ten i ten. A i wiecie, co mnie tutaj zdziwiło w tym odcinku? To, że zaczął padać śnieg. Teraz jak kliknąłem play, to zobaczyłem, że pada śnieg. I tu chyba... Tak, tu jest święty Mikołaj. Bo jakieś prezenty mi wyskakują. 169 ludzi w mieście i 169 pracujących. Dobrze, 81 tysięcy mam, bo nie mogłem uzbierać więcej. Bo za Tomka miałem 360, 370 tysięcy. Kupiłem to, to, to kupiłem za 39, to kupiłem za 40 chyba. Albo za 30. I te domki jeszcze. Ziomeczki, sorry, ale spadł mi telefon. Tak to jest właśnie, jak się nagrywa telefonem, a nie aparatem. W aparacie jest lepsza jakość. Będę nagrywał aparatem, obiecuję wam. Jeśli macie ochotę... O, widzicie, tu jakiś święty Mikołaj leci. Jeśli macie ochotę, to wchodźcie na Zigiusz. Z I I spacja G I U Sz. Podam w tym. A nie, to i tak będzie na moim profilu. No to zobaczycie tam też odcinki z Minecrafta. Mam już 4 odcinki. I 3 z City Island. Bardzo was proszę, subskrybujcie. Mam już 6 subskrypcji. Jeszcze jakieś 24 i będę miał 60. 30 znaczy się. Subskrybujcie, dajcie łapki w górę, oglądajcie wszystkie odcinki.
City Island będę nagrywał przez, powiedzmy, do jakiegoś 20 odcinka, później pomyślimy, co by dalej tu zrobić w tym City Island. Albo ściągniemy nowe City Island i zaczniemy inne. Ale mogę się założyć, że długo w tą grę będziemy grać, bo tu jest dużo tego. Poziomy są nieskończone. Ale regiony się kończą przy 24. Region jest tylko 24 i koniec. Tak więc mówię. Nie wiem, co to są za prezenty. 38? Nie rozumiem. Co to za kamera jakaś? Jeśli wiecie, co to za kamera, piszcie mi w komentarzach pod tym, no w komentarzach piszcie. Mam 14 level. A i mówiłem wam, że mam nabijać kasę, no to nabijałem kasę i jak chciałem nabić kasę, no to musiałem robić te zadania i nie chciało mi się robić zadań, kiedy nabijałem kasę i robiłem te zadania. Więc zrobiłem teraz ten odcinek, że nie nabijam, tylko tak po prostu sobie siedzę. Może teraz jakiś, nie wiem, szkołę może postawimy, bo już mi ją blokowali, widzicie? Albo postawimy to. Albo nie, szkołę postawię. Szkoła jest lepsza. Wiem, jak to zabrzmiało, że szkoła jest lepsza, ale jak dla mnie szkoła jest lepsza po prostu, bo no po prostu jest lepsza. Dobra, mamy szkołę. Nie da się. Dobra. Mamy szkołę. Jak uzbieram kasę, to jak najszybciej nagram czwarty odcinek. Jak najszybciej. Jakaś propozycja z willą. Jeszcze jakieś jeszcze powiedzmy 7 minut będę nagrywał, albo jeszcze jakieś 6. 12 minut spokojnie nagram filmik. <clears throat> 14 340 zł, 12 golda i 14 level. Ten odcinek teraz nagrywam o 18, dokładnie wam powiem 13. Wiem już, dlaczego tu jest śnieg, Mikołaj, bo pewnie święta przychodzą i zrobili nową aktualizację. A ja mam takie coś, że jak zainstaluję aplikację, to tam mi się taki znaczek wyświetla, że aktualizuj bez mojej wiedzy i mi się aktualizuje bez mojej wiedzy. I wtedy wchodzę, patrzę, jaka jest aktualizacja i te w ogóle. I się okazuje, że w ogóle są nowe rzeczy. Ziomeczki, nie będę mógł nagrywać takich odcinków po 17, po 16 filmiku, po 16, po 17 minut, bo kiedyś nagrałem filmik telefonem 16-17 minut i wrzuciłem na YouTube i mi wyskoczyło, że nie mogę wrzucić tego filmiku, bo jest za długi. Zdziwiłem się, no to teraz postanowiłem nagrywać takie filmiki już takie po 14 minut, tam po 12 i te inne rzeczy. Jeszcze jakieś 4 minutki nagrywamy i kończę. Znowu ten święty Mikołaj. Wiem, to nudne jest to teraz, co robię, ale nic innego do roboty nie mam. 50... Co? 50 tysięcy bym dostał. Jeszcze 20 ryb bym musiał złowić, ale mi się nie chce. Para, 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 para. Ale fajna studnia. Może ją postawimy w następnym odcinku. Jak będę miał oczywiście kasę. I straż też postawimy w następnym odcinku. I powiększymy ogólnie teren. 169 tych ludzi i 169 pracowników. Czyli tak to ogólnie w mieście mamy 300 Poczekajcie. 338 tych ludzi. To jeszcze nie aż tak sporo, ale w sumie to dobrze. Teraz akurat wrzucam też film, teraz jak siedzę na laptopie wrzucam filmik z Minecrafta. Czwarty odcinek, przeprowadzka, bo nowy dom zbudowałem. Wiem, że gram w grę City Island i mówię o Minecrafcie, ale Minecraft to też nie jest aż taka zła gra. To jest bardzo fajna gra. Mówię wam, żebyście oglądali też popularnego, takiego bardzo fajnego kolesia. Pewnie już go znacie. Rezi. Podam jego kanał w tym. No. Podam jego kanał w opisie. Madzie, Wojtka i no i Bloa. Mandzio jeszcze tam i innych, ale dla mnie jak najbardziej to jest najlepszy Rezi. Dobra, ziomeczki, w sumie to już bym mógł kończyć, ale jeszcze z jakąś minutkę nagram to. Jak najszybciej możecie, subskrybujcie mój kanał, oglądajcie, będą nowe odcinki, inne będą gry też. Może będę nagrywał SimCity, o ile mi się da ściągnąć, albo kupię sobie. I chciałem wam powiedzieć, że będę może nagrywał kamerą, a nie telefonem, bo będzie lepiej. Dobra, ziomeczki. Będę już kończył. Mówię wam. A, chciałem wam jeszcze wspomnieć, że może będę nagrywał FIFA 12. Wiem, że jest rok 2013, ale 2012 też jest fajna. I może będę ją nagrywał. Dobra, ziomeczki. Żegnam was. Do następnego odcinka, czyli do czwartego. Narka.